Nazywam się Ksawery Knotz, jestem kapucynem, kapłanem. Właśnie ukazała się moja nowa książka w wydawnictwie Znak. Seks jest boski, czyli erotyka katolika. Jeżeli popatrzymy się na seks tylko w takich kategoriach techniki, no to wiadomo, że kto dużo praktykuje, ten ma tą technikę lepszą. Ale sprowadzając trochę do absurdu to myślenie, no to najlepszą technikę mają prostytutki albo erotomani. No i doskonale w tym momencie czujemy, że seks to nie jest tylko kwestia praktyki, bo w tym sensie współżyć takim, że właśnie bardziej fizjologicznym czy doznaniowym, no to można powiedzieć, każdy potrafi, no ale właśnie człowiek to nie jest tylko, że istota, która zaspokaja swoje popędy i potrzeby, tylko to jest właśnie osoba, która kocha, pragnie kochać, pragnie żyć dla kogoś i te wszystkie pragnienia się wyrażają w sferze seksualnej. Wydaje się wielu ludziom, że jeżeli mają mieć jakiś taki seks naprawdę dobry, to muszą złamać Boże przykazania. Dopiero wtedy poczują się wolni i naprawdę przeżyją właśnie coś niesamowitego. A ja mówię, że można właśnie przeżyć bardzo piękne doświadczenia pod każdym kątem, i duchowym, i takim stricte seksualnym, w tym potocznym rozumieniu, właśnie nie odchodząc od Pana Boga, tylko Go szukając. Doświadczenie seksualne jest takim doświadczeniem, które może nam przybliżać niebo, może nam przybliżać właśnie tą miłość Pana Boga, który przeniknie nas całkowicie. W książce dużą część poświęcamy rozmowie na temat patrzenia Kościoła na mężczyznę, na kobietę, na nasze ciało, jak to ciało możemy przeżywać. <clears throat> Ale też pada wiele pytań odnośnie antykoncepcji, czyli takich problemów, które dzisiaj ludzie mają, takich pytań, które wiele osób sobie zadaje.